Znaczy ja traktowałam, myślę, że wspólnie traktowaliśmy małżeństwo jak takie przedsięwzięcie, że to jest spółka cywilna i my musimy zrealizować plan, czyli duch tego świata, zarobić pieniądze, zbudować dom, zrobić karierę. I płaszczyzna materialna była dla nas bardzo ważna, no bo to były lata, kiedy Polska wychodziła z komunizmu, to myśmy zawarli związek małżeński w 91 roku, kiedy był taki boom na wolność, taką finansową i taką też ideologiczną, tak? I każdy się wtedy chciał jak najszybciej dorobić. No i myślę, że to bardzo nas oddaliło. Myślę, że w moim przypadku również brak umiejętności okazywania miłości w takim wymiarze, że bardziej zadaniowo podchodziłam do małżeństwa niż w takim wymiarze bliskości duchowej.